Witajcie moi drodzy, w związku ze świętami na początek życzenia oczywiście dla Was, a najważniejsze teraz jest zdrowie, także dużo zdrówka, szczęścia i miejmy nadzieję, że to wszystko złego, co jest teraz, jak najszybciej się skończy. A dzisiaj w związku ze świętami najlepsza jedenastka na Wielkanoc. A skoro Wielkanoc, to jajka. A jak jajka, to piłkarze z największymi cojones. Was oczywiście serdecznie zapraszam, żebyście w komentarzu napisali swoją wielkanocną jedenastkę, a jeżeli chodzi o moją, to już teraz mogę Wam zdradzić, że będzie ona mocno zróżnicowana, bo nie zabraknie oczywiście piłkarzy, którzy cechują się ogromnym charakterem, będą też tacy o ogromnym sercu i kilka akcentów zabawnych też się tutaj znajdzie, także wydaje mi się, że nie ma co przeciągać. Przechodzimy do jedenastki i startujemy od wyboru bramkarza. U mnie na bramce oczywiście Artur Boruc. Były reprezentant Polski, który swój charakter podkreślał no niejednokrotnie, jeszcze występując na polskich boiskach, później to, co robił w Szkocji, te odwieczne wojny między Celticiem a Rangersami, to jak tam zadzierał z kibicami właśnie Rangersów. W dwa tysiące siódmym roku tutaj nawet uratował ciężarną kobietę przed atakiem na tle rasowym. Muszę powiedzieć, że gdzieś na przełomie lat umknęła mi ta informacja, ale właśnie tworząc tą jedenastkę odgrzebałem taką informację, także tym bardziej zasługuje na to, żeby znaleźć się właśnie w mojej jedenastce na Wielkanoc. A ciekaw jestem właśnie, jak to będzie u Was z bramką, czy Artur Boruc, a może ktoś inny? Koniecznie napiszcie w komentarzu. A tymczasem przejdźmy do obrońców. A pierwszym z nich jest również zawodnik, który na co dzień występuje w Premier League, a dokładnie w Arsenalu i swój charakter pokazuje nie tylko na boisku, ale również poza nim. I najlepiej o tym przekonał się Mesut Özil, a właśnie mówię tutaj o Kolasinaciu, który, no przypomnijmy sobie, jak obronił niemieckiego pomocnika. W związku z tym według mnie zasługuje on na miano tego, żeby znaleźć się w tej jedenastce na Wielkanoc. Aby udowodnić Wam, jak mocno zróżnicowana jest ta jedenastka, to kolejnym wyborem jest zawodnik z Ekstraklasy, a dokładnie chodzi o reprezentanta Polski, który jest chyba największym jajcarzem w naszej kadrze, czyli oczywiście nikt inny jak Artur Jędrzejczyk. Atmosferę potrafi robić, ale żarty żartami, na boisku też wykazuje się ogromnym charakterem. A parę środkowych obrońców stanowi, nie może być inaczej, dwóch Polaków. Tak mocno patriotycznie tutaj podszedłem chyba do tematu, a skoro o tym mowa, no to właśnie pierwszy z nich, Michał Pazdan, minister obrony narodowej. Też jak tylko pomyślałem o tego typu jedenastce, musiałem go umieścić właśnie tutaj na środku obrony, a jego kolegą będzie Marcin Wasilewski, który pomimo okropnej kontuzji no, pokazał wielki charakter, za co doceniają go też kibice w pozostałych klubach, w pozostałych krajach europejskich. Wrócił po ciężkiej kontuzji, później w Leicester też jest znany z ogromnego charakteru, też troszeczkę tam poświrowania, ale na pewno nie można mu odmówić, że cojones to on ma. Jak z pewnością zauważyliście, ten dobór pozycji może nie jest tak stuprocentowo dobry, ale tutaj raczej starałem się skupić na tym, żeby po prostu było czterech obrońców, trzech pomocników i trzech tych takich najbardziej ofensywnych piłkarzy.
No i oczywiście Artur Boruc na bramce. A skoro mowa o pomocnikach, to tutaj kolejnym wyborem jest pomocnik Manchesteru United Juan Mata, który jest współzałożycielem inicjatywy charytatywnej Common Goal i tutaj właśnie poza boiskiem wykazuje się on ogromnym serduchem, jak sam przyznał w jednym z wywiadów, czemu nie zaczniemy czegoś, czego świat piłki nożnej jeszcze nie widział, czegoś wymagającego wspólnego działania. Przekażmy jeden procent swoich tygodniówek i użyjmy naszej dyscypliny jako platformy do rozwoju czegoś szczególnego. I tak właśnie robi Juan Mata, angażuje w tę inicjatywę innych piłkarzy, tam już, nie wiem, chyba spokojnie ponad sto osób właśnie się włączyło w tego typu akcję charytatywną, także nic tylko przyklasnąć i oby piłkarzy takich było więcej. Następna pozycja należy do kolejnego Polaka. Tutaj człowiek, który no, przetrwał duży kryzys, nie grał w klubie, zawziął się w sobie, wykazał się charakterem, pojechał na Euro dwa tysiące szesnaście. Tam był no, jednym z lepszych w naszej reprezentacji po tej swojej przygodzie w piłce europejskiej, która naprawdę była na wysokim poziomie. Jeszcze postanowił wrócić do nas, do Ekstraklasy. No i tutaj okazał się wielkim serduchem, ratując Wisłę Kraków. Mowa oczywiście o Jakubie Błaszczykowskim, którego według mnie nie mogło zabraknąć w tej jedenastce. Trzecim pomocnikiem w mojej jedenastce jest była gwiazda Barcelony czy Manchesteru City. Skoro Wielkanoc, no to Jaja. Yaya Toure, który zakończył karierę, ale później w sumie trochę nie zakończył, wrócił do Ligi Chińskiej i tam kontynuuje swoją przygodę piłkarską. W związku z tym tutaj właśnie kolejny akcent humorystyczny, którym jest Yaya Toure. I pozostają trzy ostatnie wybory. Pierwszym z nich gwiazda Liverpoolu, jedna z wielu, Sadio Mane, człowiek o wielkim sercu, nie tylko fantastycznych umiejętnościach na boisku, ale również tym, czym charakteryzuje się poza nim, jak wspiera swoją społeczność, swoją wioskę, ufundował szpital, ufundował szkołę, wspiera najuboższych, co miesiąc przeznaczając chyba siedemdziesiąt pięć euro. No coś naprawdę niesamowite, jak sam przyznał w jednym z wywiadów, dla niego nie liczą się drogie samochody, wspaniałe domy, tylko po to, żeby być dobrym człowiekiem i zdecydowanie pokazuje to na każdym kroku. W związku z tym u mnie na skrzydle właśnie Sadio Mane. Po drugiej stronie kolejna potężna osobowość. Można go lubić, można go nie lubić, ale wielkiego serducha nie można mu odmówić. Nawet nie czuję, kiedy rymuję, a mianowicie, moi drodzy, Cristiano Ronaldo, który poza ogromnym charakterem do gry w piłkę, w jego przypadku no ciężka praca cały czas popłaca, ale na boisku jest niesamowity, jak również i poza boiskiem, podobnie jak Sadio Mane, podobnie jak Juan Mata, Jakub Błaszczykowski, no wielu piłkarzy cechuje się tym ogromnym serduchem, w związku z tym u mnie Cristiano Ronaldo również znalazł swoje miejsce. A na szpicy, no cóż, człowiek, któremu nie było łatwo i kto wie, jak potoczyłaby się jego kariera, gdyby nie zacisnął pasa w młodzieńczych latach, kiedy to właśnie zrezygnowała z niego warszawska Legia i powiedział, że on jeszcze im pokaże. Pokazał później w Lechu Poznań, pokazał w Borussii, teraz pokazuje w Bayernie, w reprezentacji Polski.
Ale podobnie jak poprzednicy. To, co na boisku, potężny charakter, ciężka praca, ale również liczy się to, co i poza boiskiem, a tam Robertowi Lewandowskiemu, jak również jego małżonce, no nie można odmówić. Cechuje ich wielka empatia, w związku z tym, no ode mnie dla niego tyle, co mogę zrobić, to umieścić go właśnie w tej jedenastce na Wielkanoc. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o moje wybory. Ciekaw jestem, z iloma zawodnikami wy się zgadzacie. Tak jak wspomniałem, no mocno zróżnicowana jest to jedenastka, dlatego chciałem, żebyście zobaczyli, na jakiej podstawie ja wybierałem. Trochę jest właśnie takich, co cechowali się głównie tym swoim potężnym charakterem na boisku, ale również znaleźli się piłkarze, którzy mają wielkie serducho. Także czekam na wasze komentarze. Raz jeszcze życzę wam z okazji świąt dużo zdrowia, bo ono jest teraz najważniejsze. Pamiętajcie, siedzimy w domu i widzimy się w kolejnych odcinkach. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, cześć!